Pokażę Wam dzisiaj, jak składać tetrę w samolot. Tetrę w kształcie kwadratu składamy na pół i tworzy nam się prostokąt. Z tego prostokąta składamy kolejny raz na pół, tworzy nam się kwadrat. W miejscu, gdzie cztery rogi się spotykają na imprezie, trzy przytrzymujemy palcem, czwarty narożnik rozkładamy w trójkąt, wygładzamy. Ta krawędź będzie wokół pasa dziecka. Przekładamy to do góry i teraz te nasze ruchome części będą służyły jako warstwy chłonne. Składamy na raz, dwa, trzy. Jak najmniej warstw, aby tutaj pod pleckami było jak najcieniej. Będziemy to zawijać na przód pod pępuszek, zawijać wokół bioderek i wokół pośladków, aby nam nic nie wypływało naprzód, wokół pośladków, aby nie wypływało naprzód. I teraz wkładamy wszystko, podnosimy pupcie z tetrą na dziecku i wkładamy do otulacza wełnianego. Najważniejsze, aby całość materiału upchać w otulaczu. Pod gumki otulacza upychamy nadmiar materiału wokół udek dziecka. Pod gumeczki to się wszystko ładnie zmieści. Kwestia wprawy. Ja mam tutaj wyimaginowane dziecko, więc tym bardziej trudno. Zapinamy napki i możemy cieszyć się z przewiewności tych materiałów i z naturalności sposobu pieluchowania.